Witam serdecznie w kolejnym filmiku. Pokazałem Wam ostatnio dokładnie całą robotę Hondy Archer. Bardzo wiele pozytywnych komentarzy, właściwie chyba wszystkie pozytywne komentarze, że robota wy- wykonana bardzo dobrze, wręcz profesjonalnie. Ja jestem też bardzo zadowolony. Ktoś powiedział, że przecież widać odcień między zderzakiem a, a blachą. Patrzyłem, słuchajcie, na inne filmiki sprzed wypadku i tak samo widać. A przed kolizją auto było zupełnie bezwypadkowe. Natomiast ktoś też zapytał o ostateczny kosztorys. No słuchajcie, można sobie ewentualnie tutaj zapauzować na chwileczkę filmik i spróbować odgadnąć. A ja Wam pokazuję fakturę końcową. Honda, firma Archer, mój W I N. Tutaj mamy przeróżne rzeczy wymienione. Natomiast ostateczna cena trzydzieści siedem tysięcy trzysta czterdzieści trzy złote. Tu nie widać tej ostatecznej ceny, bo oni najpierw im przelali zaliczkę w postaci osiemnastu tysięcy z kawałkiem, a potem dopłacali jeszcze dziewiętnaście. trzydzieści siedem tysięcy z hakiem za tę robotę. Natomiast jeśli chodzi o podział robocizny i części, no to sama robocizna wyszła dziewięć tysięcy sto sześćdziesiąt cztery złote, reszta części. Jak Wam mówiłem, wszystkie z oryginału, oprócz maty bitumicznej na podłodze bagażnika, gdyż ona nie występuje w katalogu Hondy.